Siema, siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Hubo. No i co? Jak widzicie, dodałem fajne intro i powinna być fajna muzyczka w tle. Tylko powinna być trochę za głośna, więc poczekajcie chwilę, już to zmieniam. Dobra widzowie, prawdopodobnie już mnie lepiej słychać, więc jeszcze raz się przywitam. Siemanko, z tej strony Hubo. Witam was w kolejnym super odcinku na moim kanale z Pixel Guna. Jak widzicie, mam już 11 level, zaraz 12 i chciałbym w tym odcinku spróbować wbić 12 poziom. Jak widzicie, no mamy jakieś tutaj rzeczy, mamy jakieś bronie i tak dalej, ale co, to nie jest ważne. Ważne jest to, żeby było można sobie popykać fajnie. Więc zagramy sobie, powiedzmy, Team Fight o Classic Poola. Zagrajmy sobie. Ojej, no dobra, więc zaczynamy. Nie chcemy aktywować. Dobra, jesteśmy na górze. Dobra, zabili nas. No ale widzowie, wygrywamy na razie, ale jest ciężko, zagram, więc gramy sobie deathmatch dlatego. Goście mają jakąś broń, która zabija nas na strzała, no to nie mamy szans prawdopodobnie. No, zobaczcie widzowie. Więc jest lipa, a 2 minuty trwa. Widzowie, w ogóle dziękuję też za taką aktywność pod filmikami moimi. I jeżeli chcecie więcej takich odcinków, 5 lajków w górę i lecimy z kolejnym odcinkiem. Teraz gościa bombimy. Leczenie. Zabrał nam ktoś leczenie, ale mamy tarczę, mamy. Dobra, to jest już mega fajnie. Tutaj bombimy gościa, może uda się nam leczenie wziąć, niestety nie. Dobra, schodzimy na dół. Bombimy, asystę mamy. Dobra. Kolejną asystę, którego uderzyłem. Bierzemy leczenie. Ojej, plecy dostaliśmy. Zaraził. Ajajaj, zostawiliśmy mu bardzo mało. Dobra, bombiliśmy. Ktoś nas uleczył, no to mega fajnie. Oj, dostaliśmy.
Ajajajaj, nawet nie jesteśmy w stanie wejść na górę, to jest mega źle. Dobra, bombimy go. Widzowie, mamy też takie supermoce. Znaczy supermoce, no. Znaczy supermoce to bym nie nazwał tego, ale możemy... Znaczy, dobra. Możemy na przykład mieć boosta damage'u i tak dalej. I to jest mega spoko. I no, sobie właśnie gramy i jak nie wiecie, po co są te punkty na przykład. Punkty się zbiera i za nie się zdobywa fajne rzeczy. Dobra, wchodzimy szybko, zlatujemy. Od pleców. No i dostajemy jeszcze plecy. Niestety. A i zapraszam was widzowie do mojego klanu. Mam klan tutaj w Pixelgunie. Zaraz wam pokażę nazwę i wszystko i możecie wbijać. Niestety my praktycznie nic nie robimy tutaj, bo nas bombią. No mamy 6 killi, a najlepszy gościu ma 50, no to widać, że po prostu on jest lepszy o wiele. Bo ma lepsze bronie i wszystko, jak nas zabija, strzała, no to. Dobra, zabity. Niestety dostajemy plecy. No dobra, widzowie, widzimy się już w kolejnej rundce. Dobra, widzowie, więc już lecimy. Jest z nami 28 osób. Powiedzmy, lecimy sobie byle gdzie, tu sobie wylecimy gdzieś. Widzę, że lecą tutaj też, więc okej. No co, spróbujemy wygrać. To będzie taki krótszy odcinek dzisiaj z Pixelguna. Prawdopodobnie następny odcinek wleci jutro albo pojutrze. Więc to jest spoko. Dobra, my już bombimy gościa. Bombimy go. O, dostajemy. Uciekamy, widzowie. Dostajemy mega damage. Mamy 0 HP. Widzowie, jakiś czołg w nas wleciał. Dobra, mamy tarczę. Czy mamy jakieś leczenie? Szybko, szybko.
Dobra, widzowie, sorry, jestem, dzwonił mi telefon. Okej. Idziemy, szukamy szybko jakiegoś leczenia, by się przydało. Potrzebowalibyśmy medkita, ale czy uda się nas znaleźć, to nie wiem. O, tutaj coś do góry może będzie. Nie ma nic. Dobra, szukamy, szukamy. A jest gościu. On się leczy. Ale dostał na plombę. Tu jeszcze mamy plecy, no dobra. No niestety gościu nam zwiał. I dostaliśmy. Niestety. Przegraliśmy. Dobra. Więc tak. Widzimy się już w kolejnej rundce. Dobra, właśnie widzowie, jeszcze tylko chcę wam szybko pokazać, zanim zacznę kolejną rundkę, to chcę wam pokazać, tylko sobie odbierzemy rzeczy. Tutaj mój klan. Klan się nazywa... Tutaj macie. I jeżeli chcecie dołączyć, to możecie, więc no. Więc widzimy się już w rundzie. Dobra, widzowie, my już lecimy. I teraz nie wiem, czy składy wziąłem nawet, czy co. Chyba nawet składy wziąłem, oczywiście chyba te składy. No dobra, więc sobie zagramy na składy, no. Co to jest za problem? Widzicie, że ustawiłem przez przypadek składy, nie zauważyłem, że miałem ustawić solo. Ale w sumie fajnie się będzie grać na składy i miejmy nadzieję, że się uda coś popykać. Aha, już goście nas gonią, tak, oczywiście. Co, uciekniemy tu. Zabieramy broń. Dobra, pyk, pyk. Widzowie, jak macie jakieś pomysły, co mogę zmienić, to możecie pisać. Dobra, gdzie oni są? Oni są tu. No to sobie przyciągnę sobie tu. Dobra, dead. Dobijamy. Dobra, dead. Dobijamy oczywiście, jakby inaczej. Teraz tak, pyk, pyk. On się nie wiem czemu nie rusza. No, trudno, to jego sprawa. Zbombiliśmy gościa. To jest nasz teammate. Dobra. Co tutaj leży? No, nie za dobra broń.
Tu co byśmy mogli wziąć? To. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Tu, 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 tu. Nasz powalony został. I gdzie on jest? No niestety padł przy mnie nawet. Chyba. Nie wiem, jak to działa. Nie grałem jeszcze składów. No dobra, no trudno. Jesteśmy we dwóch. Mam 3 kile. Jest 10 osób jeszcze. Więc w sumie śmiesznie. Dobra, lecimy. Przyciągamy się. Tu się przyciągnijmy. Tylko nie wiem, czy dosięgnę. Patrzcie, mamy grappler. Tu widzimy jakieś kroki. No dobra, no to jak widzimy kroki, to tak. Ło! Widzowie! Ale że zostaliśmy powaleni. Gościu nas tak zbombił. No dobra, no. Mówi się trudno. Tu. Możemy oglądać, jest powalony z jakimś nieogarem w swoim miejscu. No więc został zbombiony. Więc wychodzimy do lobby. No i co? To by był taki krótki odcinek, ale trudno się mówi, no. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie o lajku i sobie z dzwoneczkiem i co? Trzymajcie się, cześć!